Stworzenie naszego formularza do dodawania nowych obrazów zaczniemy od utworzenia formularza HTML-owego, czyli stworzymy sobie diva w naszym komponencie app. W tym divie dodamy komponent form. W sumie nie musimy mieć diva, wystarczy sam form. W owym formie stary dobry input type text, value jeszcze, nie wiem, będzie takie. Placeholder URL 3 kropeczki i button dodaj. Tu u góry nam się pojawił nasz formularz z guziczkiem dodaj. I teraz tak, po pierwsze, jeśli chcemy, by dodanie tak naprawdę obrazu do naszej listy obrazów powodowała przerysowanie ponownie wszystkich obrazów i pokazanie się tego nowego obrazu, no to musimy dodać oczywiście images jako stan komponentu, więc tutaj zmienimy sobie nazwę consta z images na default images. Następnie stwórzmy nowy stan o nazwie images, set images, use state i domyślną wartością jest ten zestaw właśnie obrazów. Dobra, następnie, by skorzystać z formularza w Reakcie, musimy pamiętać o dwóch rzeczach. Mianowicie, jako wartość naszego komponentu ponownie musimy dodać stan jakiś oraz na evencie onChange dokonać zmiany tego stanu, bo teraz gdy zobaczymy, co się dzieje, gdy chcemy coś wpisać, to nie możemy pisać nic, ponieważ za każdym kliknięciem React odnotowuje nowy event i przeładowuje i od nowa jest rysowana cała strona. Więc musimy tą wartość trzymać w stanie, tak by ją zachowywać pomiędzy kolejnymi wyświetleniami strony. Więc tworzymy kolejny stan const new image URL set new image URL use state i domyślnie to będzie pusty. I jako value podajemy new image URL I dodajemy jeszcze tutaj event onChange. Więc jak mamy już nasz stan new image URL, który tu jest jako value, teraz musimy dodać, żeby ten stan się zmieniał w momencie, gdy wpiszemy coś w tym polu. I tutaj onChange, taki event w inpucie i tu tworzymy sobie po prostu event, nowy handler, on będzie krótki, bo będzie tylko się składał z jednej linijki, event set new image URL jako wartość nowego stanu event target value. Oczywiście warto by było, może nie na tym etapie, ale na etapie dodawania tutaj, walidować, czy to, co jest wpisane w tym polu, to faktycznie jest URL, a nie jakieś głupoty. Dobra, czyli teraz jak sobie zobaczymy naszą stronę, teraz gdy już wpisujemy coś, to nam się to nie kasuje, ponieważ jest zachowane jako stan komponentu, więc przetrwa każde kolejne rysowanie tego komponentu. A jako że to jest komponentem app, czyli tym dużym, no to przerysowane jest wszystko. Więc w ramach ćwiczenia możesz potem ten formularz przenieść do osobnego komponentu. Dobra, to mamy to. Teraz tak, dodaj. Po kliknięciu dodaj, co musimy zrobić, to rozszerzyć naszą listę obrazów, czyli nasz stan images. Czyli tak, zrobimy sobie tutaj kolejną funkcję const handle on click event oczywiście i co pierwsze, to jest oczywiście event prevent default, czyli nie rób przeładowania strony po kliknięciu na guzik, event stop propagation, czyli nie bąbelkuj eventu. Następnie mamy pod naszym new image URL nowy obrazek, czyli co musimy zrobić, to set images. I teraz tak, za każdym razem, kiedy w Reakcie stanem jest obiekt albo tablica, ani nie dodajemy do istniejącego już stanu jakiegoś nowej wartości, albo nie usuwamy z tablicy, tylko tworzymy nową tablicę i tą nową tablicę wstrzykujemy jako nową wartość stanu. Tylko wtedy React wychwyci, że stan się zmienił i przerysuje, co trzeba. Podobnie z obiektami. Nie zmieniamy wartości jakiegoś jednego propertiesa w danym obiekcie, tworzymy kopię z nową wartością, ale tworzymy kopię i ustalamy tą kopię jako nowy stan, jako wartość dla nowego stanu. Set images i tutaj będzie znowu destrukturyzacja całej tablicy, czyli trzy kropeczki images. Te trzy kropeczki images weźmie nam cały stan image dotychczasowy, rozbije na pojedyncze wpisy i do tej szeregu do pojedynczych wpisów dodamy new image URL. No jak już wspominałem tutaj przed tym set image wypadałoby sprawdzić, czy new image URL to jest na pewno URL, a nie jakieś głupoty. Ale my tego nie będziemy robić. Dobra, zobaczmy.
Dodamy jakiś random string, random image. Random na przykład train image. O. Tu mamy jakąś ciuchcię. Kopiujemy adres obrazu. Jest w miarę krótki, dodajemy i nic się nie stało. Czemu nic się nie stało? No tak, nic się nie stało, bo stworzyliśmy sobie handler, a nie dodaliśmy go do button on click. A było to widoczne tym, że po kliknięciu nasza strona się przeładowywała, a nie powinna. Więc coś było albo nie tak tutaj z prevent default i stop propagation, co jest mało prawdopodobne, żeby to się popsuło akurat. Więc drugą opcją było, że po prostu nie wołaliśmy handlera. No i faktycznie, handle on click. Teraz zobaczmy, co się stanie. Wklejmy jeszcze raz. Nie to. Kopiuj adres grafiki, nie linku. Kopiuj adres obrazu. Wstrzykujemy. Dodajemy. Stop propagation. Coś, jakaś literówka. Zaraz zobaczymy. Propagation. Stop propagation. Propagation. Dobra, teraz powinno być ok już. Ponownie. Nie musimy robić F5. Dodajemy ciuchcie i mamy ciuchcie. Możemy sobie kliknąć teraz na ciuchcie. Ale z kolei coś innego nam się popsuło. Aha, tu też wkleiłem i znowu zrobiłem propagation. Ok. Dodajemy ciuchcie. No i ślicznie. I teraz możemy sobie dodawać dowolną ilość obrazków do naszej małej galerii.